Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przybył na drugi brzeg do kraju Gadareńczyków, wyszli mu naprzeciw z grobowców dwaj opętani, tak bardzo niebezpieczni, że nikt nie mógł przejść tamtą drogą. Zaczęli krzyczeć: Czego chcesz od nas, Jezusie, Synu Boży? Przyszedłeś tu przed czasem dręczyć nas? A opodal nich pasła się duża trzoda świń. Złe duchy zaczęły go prosić: Jeżeli nas wyrzucasz, to poślij nas w tę trzodę świń. Rzekł do nich: Idźcie. Wyszły więc i weszły w świnie. I naraz cała trzoda ruszyła pędem po urwistym zboczu do jeziora i zginęła w wodach. Pasterze zaś uciekli i przyszedłszy do miasta, rozpowiedzieli wszystko, a także zdarzenie z opętanymi. Wtedy całe miasto wyszło na spotkanie Jezusa, a gdy go ujrzeli, prosili, żeby opuścił ich granice. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pierwsze dzisiejsze czytanie zabiera nas do czasów Abrahama. Abrahama, który otrzymuje od Pana Boga obietnicę, że mimo niemożliwości biologicznej będzie miał potomka. Abraham początkowo nie zna sposobu realizacji woli Bożej, dlatego też i podejmuje, można dzisiaj powiedzieć, desperacki krok, aby jego syn zrodził się z niewolnicy, z Hagar. Ale Pan Bóg wyjaśnia mu ostatecznie, że chodzi o cud narodzin Izaaka z wolnej, czyli z żony Abrahama. Cała historia bardzo zagmatwana. Abraham też nie wie, jak z niej wybrnąć, kto ma po nim wszystko dziedziczyć, nie tylko w wymiarze takim materialnym, ale chodzi o coś jeszcze głębszego, kto ma dziedziczyć obietnicę, że z jego rodu będzie Zbawiciel świata. Ale widzimy, że Pan Bóg mimo tak zawiłej sytuacji życiowej nie pozostawia żadnej z tych kobiet bez pomocy. Pan Bóg pochyla się nad historią, nawet jeśli ona jest zaznaczona jakimś zranieniem, trudnością. Troszczy się zarówno o Hagar i jej syna, z którego następnie rozwija się wielki naród, jak i właśnie o żonę Abrahama i jego potomka Izaaka. I prowadzi ich szczęśliwie i widzimy, że właśnie od Abrahama pochodzi zarówno Maryja, jak i jej opiekun jej dziecka Jezusa, a więc święty Józef, patron naszej parafii, ten, którego dzisiaj czcimy, ten, który opiekował się Jezusem, troszczył się, aby Jezus mógł wypełnić swoją życiową misję. Ta misja trwała 33 lata tutaj na ziemi. Wśród tych lat jest wydarzenie opisane dzisiaj w Ewangelii, gdy Jezus przybywa do kraju pogańskiego. Sam fakt, że pasą się tam świnie, a więc zwierzęta dla Izraelitów nieczyste, pokazuje, że Jezus chce, troszczy się o każdego człowieka, bez względu na to, czy ktoś jest poganinem, czy należy właśnie do wspomnianego narodu wybranego. Nad każdym pochyla się i dlatego dzisiaj przybywa na drugi brzeg jeziora. I tam spotyka ludzi bardzo nieszczęśliwych. Oczywiście nie znamy historii ich życia, nie wiemy, w jaki sposób zły duch rozpanoszył się w ich życiu i nie dojdziemy dzisiaj do rozwiązania tej zagadki. Natomiast są to na pewno ludzie bardzo nieszczęśliwi, bo człowiek, który ulega wpływom złego ducha, jest bardzo nieszczęśliwy. Zewnętrznym wyrazem tego jest, jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, to, że wszyscy się ich bali, bo owi dwaj byli wulgarni, byli bardzo niebezpieczni dla innych. To zawsze tak jest, że brak żywej relacji z Panem Bogiem owocuje, że ktoś jest na zewnątrz wulgarny, z pogardą odnosi się do innych ludzi. To są owoce właśnie tego, jak zły duch w czyimś życiu zaczyna działać. I można powiedzieć, że ta sytuacja ich była bardzo trudna, po ludzku nie do rozwiązania. Ale Jezus, który martwi się o każdego człowieka, wygania złego ducha z tych dwóch nieszczęśliwych mężczyzn. I zobaczmy, że zły duch zwraca się z jakąś dziwną taką prośbą, bo zły duch nie znosi pustki. Jeśli skądś go wygonimy, to on sobie szuka jakieś inne miejsce. I dlatego Jezus nie waha się, posyła go w świnie. Świnie giną gdzieś w odmętach jeziora. I zobaczmy, wydawałoby się, że można po ludzku sądzić, że teraz Chrystus odniósł wielki tryumf, a więc mieszkańcy miasteczka przyjmą go z wielką radością jako wyzwoliciela od wpływu złego ducha. Tymczasem Jezus przeżywa bardzo trudną chwilę. Owi mieszkańcy, gdzie wyszło całe miasto na spotkanie Jezusa, no właśnie, na spotkanie Jezusa, a gdy go ujrzeli, prosili, żeby opuścił ich granice.
Wyrzucają Jezusa, nie chcą Go przyjąć do swego życia. To już nie wiadomo, w które świnie ten zły duch wstąpił, w kogo wstąpił tak naprawdę, że można odrzucić Jezusa ze swojego życia i pozostać dalej nieszczęśliwym, mimo że taka wielka łaska była, Jezus wyszedł im na spotkanie. Dlaczego to jest ważne dla nas, którzy przyszliśmy w ten środowy wieczór tutaj do świątyni? Bo i do nas na spotkanie wychodzi Chrystus, wychodzi na spotkanie w Eucharystii. Chce nas karmić swoim słowem, ale tak samo swoim ciałem, chce się z nami zjednoczyć, chce z naszego życia wyrzucić to, co złe, to, co naznaczone jakąś formą chytrości złego ducha. Chce wyrzucić coś, co sprawia, że w pełni nie możemy być ludźmi szczęśliwymi, radosnymi, pełnymi pokoju. Od nas tylko zależy, czy otworzymy dla Niego serca naszego życia, czy też przed Nim zamkniemy. Obyśmy należeli do tej pierwszej grupy, bo tego nas dzisiaj uczy święty Józef. Amen.